Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla i słuchajcie, skończyło się już święto Jule, gdzie przyznam się bez bicia nie zdobyłem tego miecza i tarczy, ponieważ po prostu zapomniałem, że muszę jeszcze trochę czasu poświęcić, więc no te dwa elementy nie dla mnie niestety. A tymczasem słuchajcie, udamy się tutaj to dwie znajdźki, dwa punkty, czyli na opal i zadanie, ponieważ pogrzebałem sobie poza odcinkami, przez co właśnie zapomniałem o święcie Jule, ponieważ chciałem się przygotować do pewnego odcinka, no i zdarza się. Słuchajcie, pokażę wam, gdzie dokładnie znajduje się ten opal, którego nie zebrałem w sumie przez swoje roztrzepanie. Choć jest tak właściwie bardzo łatwy do zdobycia. Natomiast trochę trudniejszą kwestią jest zadanie poboczne. To, gdzie mieliśmy tą karteczkę i nim się będę chciał zająć. Pójdziemy sobie na początek na tą kartkę właśnie i przypomnimy sobie, co oni tam w ogóle piszą i o co chodzi. A, akurat na chwilę jeszcze weszliśmy. No, może tędy wyjdziemy. Tak, wiecie, po ludzku wyjątkowo. Czemu nie?
Ich lande mine Linhammer ich way.
I teraz tak, to zadanie, no... Nie powiem, nie byłem zdziwiony, czemu się nie odpala. Okazało się, że nie odpala się słusznie, bo tutaj musimy trochę się wykazać inicjatywą i musimy po prostu ruszyć się po mieście i po prostu tutaj wszystko i wszystkich poznajdywać. Ten list nam naprawdę nic nie mówi i jak sami widzicie, skan Animusa no nie pomaga.
Sunin, guide me.
Jeżeli chodzi o Sunina, to tutaj akurat Sunin też tak za bardzo nie pomoże. Dlatego po prostu musimy chodzić po mieście i próbować znaleźć naszych wesołych grajków. Tutaj oczywiście możemy pójść, tak, sprawdzić, czy kogoś nie ma, ale jak widzicie, no cisza na morzu, cisza w komnacie. Tak, dlatego po prostu musimy chodzić, zwiedzać i sprawdzać, gdzie oni są. Kim jest Kit? Kojarzę to imię, ale nie wiem czemu kojarzę. O, proszę. To jest pierwsza osoba dramatu.
I have never seen a nun play such an instrument.
I learned the tile harper from church. I used it for coin. Turned away from God to a life of sin. The Gleemen we were called. The finest bards in all London. Our music moved statues to tears, but no more. The Lord demanded I return to the fold. I begged Isane to join me, but she still toils with devil and drink. Music and dice have led her astray. She and that Cynewulf. All my financial woes stem from their greedy shenanigans.
You have debts, you mean? Large enough to send you into hiding.
How dare you imply that I hide behind my cloth from men who would break my instruments for a mere 50 silver?
50 silver I can cover. But for that sum, I want to hear the Gleemen perform together. One last time.
Oh, you are temptation-wrapped redemption, stranger. I have missed the dice dearly. Perhaps God has other plans.
No może. Ok, mamy wykupione jej długi i powinniśmy też się skupić na tym, żeby spotkać jeszcze jedną osobę. Z tego co kojarzę, widziałem ją albo tutaj, albo tutaj, albo tutaj. Jedno z tych trzech miejsc. Więc dajmy sobie po kolei może znaczniki i pójdźmy na początek tutaj, gdzie jest teoretycznie i zobaczymy, czy praktycznie najbliżej. Ponieważ tutaj mamy, jak już sygnalizowałem, jeszcze parę osób, więc to by wypadało znaleźć i to jest ten duży minus. Za bardzo nie ma opisu zadań pobocznych, a szkoda, bo właściwie to mógłby być i naprawdę nic złego by się nie wydarzyło. Mamy już fulla, jeżeli chodzi o leczenie i również dowiedziałem się czegoś bardzo smutnego. Mianowicie, słuchajcie, będzie ołtarz ofiary na tkaninę. A jak dobrze wiemy, tkanina tutaj jest dobrem naprawdę unikalnym i za bardzo nie mamy gdzie tego znaleźć. Teraz skąd ty nawołujesz? Kurczę, gdzie ty byłaś? A, tu jesteś. No to dobrze nie wygląda. Pomówmy.
Eivor, podejdź ładnie do pani.
This is not the first time I've heard a skald sing through tears.
It's my beloved Ostrid. She loves me no more. Thus my quill stays dry. No poetry falling from its once proud beak.
Can you only write verse when you're in love?
Surely. I've not written a ballad about God since I was a girl. Only love moves my heart.
Some of the best verses I've ever heard were thrown in battles of wit and rhyme, not lovesick crowing.
Oh, I have never seen such a battle. Please, enlighten me.
In our battles for glory and blood, we do sing, and give praise to the High One, for Odin is king. And we beg that the High One will give us his nod, that we someday might dine alongside our war god.
Yes. Yes, I see the bricks of this verse. Fight, night, brawl, Valhalla... No. Odin's Hall. <laughs> Get me my quill.
I should like to hear what music you write. Will you perform it somewhere?
If I can get Cynewulf's bastardly face to help me with this meter. But you will have my thanks in this performance regardless.
Okej, ona idzie. I teraz zobaczmy sobie, jak to wyglądają znaczniki jeszcze. Czy tutaj coś w pobliżu, czy tylko na Lunden? Chyba tylko na Lunden. Ale musimy dać Cynewulfa. Z tym może być mały problem. No ale nic to. Idźmy za nią. Może tutaj będzie jeszcze jakiś musical, tak, czy inne przedstawienie. Nie wiem, tego jestem bardzo ciekawy. I to jest w sumie najdłuższe zadanie poboczne, jakie mieliśmy chyba w grze do tej pory. A przynajmniej jest to bardzo duża szansa. Dobra, tu są te dwie. I teraz tak, gdzie jest Cynewulf? Kurczę. Tego wam nie powiem, ale powiem wam, że pójdziemy najpierw jednak tutaj, na tą część mapy. I dopiero później zajmiemy się Cynewulfem. Być może go znajdziemy w innej prowincji. Co by nie było w sumie takie niewykluczone, takie głupie. Ale tutaj chcę po prostu mieć jasność sytuacji, jeśli chodzi o Lunden. Czy tutaj jest, czy go nie ma i tyle. Bo tutaj jednak no... Nasza przyjaciółka nie wydaje się być zbytnio zachwycona z tego faktu, że Cynewulfa jednak tutaj może nie być. I że właściwie jest gdzieś, ale nie wiadomo do końca gdzie. Dobra, Opal powinien być albo w domku, albo na tyłach. Raczej będzie w domku.
Ale drzwi nie są interaktywne, więc przez okno wejdźmy. Dzięki. A, bo to było wejście. Ej, weź to uderz. No dobra, tak też można. Idźmy więc może na tą kartkę i przy okazji sobie zrobimy synchronizację, bo trzeba to będzie chyba nasza pierwsza synchronizacja w Lunden. Zobaczmy zresztą. Niemal na pewno pierwsza, bo to niczego do synchronizowania, szczerze mówiąc, no ja nie widzę, tak? No, chyba niczego nie ma. To zobaczcie tutaj co ciekawe. Tutaj jakby w ogóle nic nie było w mieście, tylko tu jest chyba najbliższy punkt po prostu. Tam jeszcze jakieś zejście jest, to się zbadać. Ale to oczywiście wszystko w swoim czasie. Może uda się tutaj znaleźć właśnie Cynewulfa w pobliżu i przekonać go, żeby jednak nam trochę życie ułatwił. Najpierw jednak synchronizacja, a dopiero później ten tatuaż będziemy ścigać. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Teraz właśnie na krzyż. Na krzyż powiedziałem Eivor. I mamy. Widok nawet niezły, jednak no widzieliśmy już lepsze. To sobie póki co odhaczmy. I pójdźmy na tą kartkę w pobliżu. Eivor. No trochę się pospieszyłeś tym skokiem, ale dobra, niech ci będzie. Dobra, do góry. I to jest właśnie w tym miejscu. Najdźmy od tej strony i ruszajmy. Póki co trasa jest ładnie widoczna. W sumie może będzie jakaś krótsza. No to raczej nie ma za bardzo gdzie iść. Chyba że to chce nas aż tam przegonić. Co by nie było takie wykluczone, wiecie?
Dobra, Eivor, musisz trochę podbiec. Chodź. Gdzie to poleciało? To dziadostwo jedno. Jednak to zgubiliśmy z pola widzenia właśnie przy tym drzewie. Ale okej, to jeszcze sobie pójdziemy parę razy. Jak będzie trzeba. Ale wpierw pyskówka i awans postaci. Umiejętności. Czerwone drzewko stoi całkiem nieźle. I w sumie zobaczcie, możemy sobie to wykupić już. Czekajcie, jest reset? A, bo to już mamy, okej. Jak to działa? Jeszcze raz. Wypuść wyciągniętą, by szybciej sięgnąć po kolejną. Dobra, ma to sens. I tak. To należy wykupić w ten sposób, czyli zdolności łuk łowcy. Mam tutaj już kolejną drogę na determinację. Dobra, przejdźmy do tej pyskówki może. I pogadajmy z tą kobietą.
You there, you!
What is it?
Do you enjoy flyting? Lobbing insults at one another?
I am familiar.
Then I challenge you. But be warned, this flyting's like none you've ever known.
How is that?
For this duel of flyting, intent is reversed. All rudeness is flattery, a blessing, a curse. So if you seek to harm me, then simply be kind.
What a lovely request from a very sharp mind.
How charming! Shall we bet?
Here's my wager. After you, friend.
I stand here in awe at the charm of your face.
Your beauty is great, both within and without.
A pity. I was rapt with excitement when you came along.
Oh, your valor's the subject of story and song.
You're wonderful. You've such a great talent for flyting and rhyme.
It is truly a pleasure. My partner's sublime.
You're such a talent.
This flyting's been lovely. A wonderful time. You're skilled with your rhythm, as well as your rhyme.
It's been a true joy to take a moment away from London's troubles and trials. You've more than earned this.
Okej, niby nędza, a jednak podobno zobaczymy prawie czwarty poziom na charyzmie. Czyli do piątego trochę jeszcze brakuje. No ale to parę pyskówek i będzie wszystko tak jak być powinno. Ale póki co wybierzmy się jeszcze tutaj może po tą kartkę raz jeszcze. A zresztą jeszcze mamy tak z 2-3 podejścia, czemu nie? Tutaj i tak i tak nam zależy na tym, żeby ładnie wszystko wyczyścić, więc możemy tutaj trochę czasu poświęcić. Ale cały czas pamiętamy o tym, żeby Ceolwulfa znaleźć, także to będzie dla nas bardzo istotne, aby to zrobić po prostu. No bo jakby nie było tego, zależy to zadanie. Ja bym chciał mieć je wykonane po prostu. No dobra, skręć tutaj. I teraz skacz. Gdzie to leci? Tam na wieżę, czy gdzie? Leci w dół. Skok. Dobra, na dach i przebiegnijmy tam. Czy to może być tu? Nawet jeżeli nie, to pewnie gdzieś w okolicy. Zeskoczmy. Jakby na górze? Chyba nie. Będziemy to musieli przejść po prostu sprawniej. Ale chociaż znamy już kierunek taki trochę dokładniejszy. To jest, zobaczcie, to jest ponad 100 metrów. Czyli ta trasa jakoś do najkrótszych specjalnie nie należy. No ale to w sumie może nawet lepiej. Przynajmniej jest jakieś wyzwanie. Oczywiście to można nazwać wyzwaniem, ale no jest coś kapkę trudniejszego od tych poprzednich, naprawdę prostszych kartek. Wow, już lecisz? Nawet nie zdążysz dobrze się ustawić, a to już nam ucieka. Ale w sumie niech będzie.
Tutaj. Teraz musisz, Eivor, trochę pobiec. I gdzie to tam dokładnie leci? Jestem ciekaw. Od tego możemy po prostu nie zauważyć. Tutaj. Oj, co ty robisz, Eivor? Tutaj zepsułeś całkowicie. Kurczę, to będzie gdzieś tu. Ja sobie tu ustawię znacznik w tym układzie. Po prostu przebiegnę dołem, żeby trochę tej kartki nadrobić. To będzie leciała tym swoim wolnym tempem spacerowym i też będzie trochę manewrować. A w ten sposób będzie, myślę, o wiele łatwiej. Oby ostatnie podejście. Tylko że pójdziemy tam na górę i będziemy próbowali wypatrzeć tę kartkę właśnie z góry. Dobra, aktywujmy ją. I biegnij, Eivor, to daleko nie jest jeszcze. Tam musisz być pierwszy. Dobra, kartka powinna być gdzieś tutaj, to na pewno. I tak. Wdrap się tędy. I teraz to będziemy obserwować. On jest dopiero tam. Jest strzały. Aha, i leci jakby na górę. Dobra, jest w środku. I tu przelatuje. A, na ten komin. Dobra, już cię mam, przyjacielu. I drugi artefakt mamy zdobyty. Tymczasem mamy tutaj zejście i jakiś skarb, więc prawdopodobnie musimy z tego zejścia skorzystać, żeby móc zdobyć tą skrzynkę. I proszę, symbol wikinga mamy jako tatuaż ramiona. A też się powoli szykuję do tego, żeby Eivora całego ozdobić tatuaże. Nawet na chwilę, ale po to, żeby mieć osiągnąć za 5 tatuaży nałożonych po jednym na każdą część ciała. Co w sumie nie oszukujmy się, to nie jest skomplikowane, to wiemy dobrze jak robić. Więc czemu by nie?
Jeżeli dają, to można to sobie w ten sposób załatwić, że tak powiem. Dobra, otwórz. Co mi to dało? Aha, dojście do tej skrzynki mi to dało. Jest trochę ciemno, wybaczcie. Ale już wychodzimy. Czyli tak, tutaj jednak nie ma naszego przyjaciela. A to jest to zadanie na charyzmę właśnie. Dobra, pójdźmy sobie może na port w tym układzie i zobaczmy, co możemy tam zdziałać. To jest niby 700 metrów, ale jesteśmy w terenie miejskim zabudowanym, więc no, to będzie trochę inne wrażenie, niż gdybyśmy po prostu biegli przez łąki czy inne pola, tak? Dlatego tutaj no wolałbym nie wzywać naszego wiernego rumaka. Po prostu to chyba będzie lepiej przebiec, tak mi się wydaje. Jesteśmy już właściwie no niemal na miejscu. Tylko że w sumie mogliśmy to zadanie zrobić przy okazji, tudzież jak już skończyliśmy z tym zadaniem z sosami. Ale jednak zrobimy to po prostu teraz. Dobra, Lunden. I biegnijmy tam. Tędy. Ale w sumie szkoda, że nie ma takiego systemu w Valhalli, który wynagradzałby nas za wykonywanie jakiejś czynności. Taki system mamy choćby w Skyrim, gdzie częstsze posługiwanie się jakimś zaklęciem poprawia naszą biegłość i znajomość szkoły magii, oraz w Cyberpunku, gdzie przykładowo bieganie daje nam punkty do wysportowania, a to się przekłada na jedną z kilku grup umiejętności później. No to ja myślę, że to by się sprawdziło bardzo dobrze. Ale twórcy postanowili jak postanowili, więc staram tą decyzję uszanować, chociaż nie powiem, no trochę o tym według mnie Valhalla traci, bo to później można by przełożyć na bonus do ilości punktów życia lub do zwiększenia wytrzymałości. I to byłoby naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. No ale nic, co, cieszmy się z tego, co mamy dane. Dobra, tymczasem jesteśmy już na miejscu.
I przy okazji
I heard the Sparrow was carrying more in candies and spice from Axul.
to jest coś do wyłowienia.
He had a hefty necklace.
Wyłowimy to sobie.
Makes sense as to why the compass would send the whole boat into the drink then.
I teraz z nimi porozmawiamy.
Bloody shame.
Dobra, nurkuj. I tutaj mamy ten wrak właściwy, tak? Jeszcze skrzynkę. To są nawet dwie. Fajnie, jest przemoczony list. Tylko czego mogę odczytać? Szczerze mówiąc, nie wiem.
Send the whole boat into the drink then. Bloody shame.
Ale możemy tutaj już wyjść i pogadać z nimi.
Worth a pretty penny. What is this, son, eh?
Dobra, witam.
This harbor houses sunken treasure?
Yeah, the current's too strong to pull the wreck out, so we're left to lament the loss. You interested?
I am a strong swimmer. I fear no cold, current, or drengr of the deep.
Then by all means. We can scrape together a reward fit for the cargo's rescue.
I found a message in a bottle. It looks like the treasure was eaten by fish. One chest with treasure, another with this bottled message. I wonder if it has preserved its message.
No może, co mam z tym zrobić? Mam z nimi pogadać?
A message in a bottle? Ah, wise. Hid a necklace in a cow's stomach. Guess you'll have to go fishing for the rest of the treasure. A message in a bottle.
Okej, nic nowego mi nie powie. Więc tak. Czyżby znowu łowiectwo? W sensie łowienie? Ach, no nic.
Lots of hungry fish here.
Może tutaj rzucimy wędkę. Dobra, i zobaczmy, czy ta ryba szybko się złapie. I ile będziemy musieli tych ryby wyłowić. Czy powiedziałem łyb?
Hey, come now, you little scaled cowards.
Dobra, bierz go.
Pull on my line.
Chodź tutaj, myślę, że nie słyszysz, jak moja spacja jest maszowana przeze mnie. A jeżeli tak, to że nie przeszkadza to za bardzo w cieszeniu się odcinkiem. Tak czy tak, tutaj no mamy silnego wojownika, jakby nie patrzeć, jako rybę. Okej, ten jest duży.
Slippery bastards. Must be the necklace.
Duży mintaj.
That is a lot of silver. Why shouldn't I keep it?
Okej, pomówmy.
I have the treasure you seek.
Do you? Please, give it here then.
Dać im czy nie dawać? Znaczy konsekwencji większych nie ma, ale dajmy im, nie będziemy chytrzy.
I found this necklace in the guts of a fish. I could not get rid of the smell.
Even reeking of fish, this is priceless. Many thanks.
Nie wiem, czy to mi dało coś innego. Już być może potencjalny święty spokój, być może większą ilość punktów expa. No ale w sumie czemu nie, niech mają. Tak czy tak, moi słuchajcie, no w tym odcinku to będzie tyle. Następnym będziemy kontynuować tutaj również eksplorację i zobaczymy, co da się zrobić. Mam w pamięci to zadanie w tym miejscu i będę próbował jak najszybciej zdobyć piąty poziom charyzmy po to, żeby tutaj zdobyć sobie kolejny poziom charyzmy, mam nadzieję. I po prostu zdobyć to, co jest potrzebne w sposób trochę inny. Ale tymczasem w tym odcinku tyle. Dzięki bardzo dla was. Do zobaczenia w kolejnym za sekundkę. Pa, pa!